Witam serdecznie na kolejnym spotkaniu Centrum Edukacyjnego Powiśle. Dzisiaj naszym gościem jest ksiądz prałat Roman Kneblewski. Serdecznie witam. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Dzisiaj ksiądz zgodził się na zaproponowany temat, żeby porównać mszę świętą trydencką z mszą posoborową, czyli temat brzmi msza święta w klasycznym rycie rzymskim versus albo a novus ordo missae, czyli tak zwane NOM, NOM.
Tak.
Proszę bardzo, księże prałacie.
Tak, proszę Państwa, no, nasz ukochany Papa Benedykt nazwał to jednym rytem, prawda, rzymskim, w dwóch formach. Forma zwyczajna i forma nadzwyczajna, ale tak sądzę, że do końca to Ojciec Święty pewnie aż tak za bardzo w to nie wierzył, bo to są zupełnie inne filozofie. Przede wszystkim stara msza jest mszą chrystocentryczną. Tam Chrystus jest w samym centrum. Natomiast nowa msza jest antropocentryczna. Człowiek jest w centrum tak naprawdę. To nawet fizycznie da się zauważyć. Kiedyś odprawiałem mszę świętą w tak zwanej koncelebrze. Potem sobie powiedziałem, że już nigdy więcej koncelebry, chyba żebym naprawdę musiał. To było w Suchym Lesie pod Poznaniem, taki nowo wybudowany kościół. I tam miejscowy ksiądz, bardzo sympatyczny zresztą, przewodniczył, ja tam byłem obok niego, no i tak patrzę, tak spojrzałem, siedzimy na takim wyniosłym, tamten ksiądz, tamtejszy wikariusz na takim wyniosłym tronie, ja obok też tak wysoko, w samym centrum, w środku, a ten biedny Pan Jezus tam gdzieś z boku i niżej w tabernakulum, tam z drugiego boku i niżej pod postacią krzyża. No, my byliśmy tym języczkiem uwagi w samym centrum. Tam, tak? I tu jest, a przecież oczywiście tak nie musi wyglądać też, tak? To są pewne takie, dawniej jak kościoły budowano, no to tabernakulum na osi centralnej, prawda? Tabernakulum, krzyż, ołtarz, wszystko w jednym miejscu skupione. I po prostu jak się idzie w tradycyjnych, zabytkowych kościołach, no to po prostu kroki same niosą ku temu Najświętszemu, ku Chrystusowi. Tak? To jest wszystko na jednej osi, prawda? Tabernakulum, krzyż, ołtarz. Jak kapłan staje Pochylony, prawda, modli się, korzy się. My nie podziwiamy kapłana, bo jego tam rzadko widzimy, po prostu jak się odwraca tylko, mówi Dominus vobiscum, ale wszyscy zwróceni jesteśmy w jednym kierunku. Zawsze prostuję to, bo tam, jak ludzie mówią msza trydencka, bo tak się popularnie mówi, tak? Chociaż to nie jest właściwe określenie, no ale msza trydencka, to aha, to po łacinie i tyłem do ludzi. Ja mówię, nie, nie tyłem do ludzi, przodem do Boga. To jest ważne. Bóg jest ważny, a nie ludzie. My jesteśmy, przecież Pan Bóg jest dla nas najważniejszy, tak? I kapłan w tym samym kierunku zwrócony jest co lud wierny. Wszyscy w jednym kierunku, prawda? To nie jest żadnym tyłem do ludzi, tylko po prostu kapłan prowadzi, a my za nim podążamy tą drogą. Ja powiem Państwu, że jak jeszcze w dzieciństwie, i tu zawsze, zawsze spieram się, nie zgadzam się z takim podejściem, że te dzieci tam to nic nie rozumieją i tak dalej. Dużo więcej się właśnie rozumiało, bo ta msza wymusza kontemplację. Ja pamiętam moją babcię świętej pamięci, Leokadię, jak ona, babcia nie miała żadnych tam szkół poza podstawową ukończonych, ale była tak mądrym teologiem, że życzyłbym tej mądrości teologicznej większości współczesnych księży. Babcia jak już coś powiedziała, to był strzał w dziesiątkę. A skąd to się brało? Z kontemplacji. No to moja babciówna to nawet by nie wiedziała, że ona kontempluje, tak? Że to się tak nazywa. Tak jak Monsieur Jourdain nie wiedział, że mówi prozą, tak? Aż się dowiedział. No ale robiła to na co dzień. Różańca prawie z rąk nie wypuszczała. Codzienna modlitwa różańcowa, codziennie do kościoła szła, nieopodal zresztą miejsca zamieszkania. I to była właśnie stara msza, która wymusza to. No i babcia po prostu kontemplowała. Ale to nie tylko babcia. Przecież ja pamiętam, byłem dzieckiem. Nikt tam się nie wygłupiał z żadnymi mszami dla dzieci, tam z takimi pomysłami, tam nie było tego typu wygłupów, tylko po prostu dziecko uczestniczyło w normalnej mszy świętej. I ja pamiętam to, że jak byłem takim brzdylem, to może tego bym tak nie nazwał wówczas, prawda? Ale ja to czułem, że ten ołtarz, wprawdzie wiedziałem, że jest przystawiony do ściany, za którą jest tam kawałek placu Piastowskiego jeszcze, tak? To ja to wiedziałem, ale jednocześnie jeszcze bardziej wiedziałem, czułem, że tak naprawdę w wymiarze jakimś innym Ksiądz przez ten ołtarz prowadzi nas drogą do nieba. To się po prostu czuło. I dziecko potrafiło bezbłędnie wyczuć pewne rzeczy, pewne klimaty, kontemplować i rozumieć sprawy Boże. I to jest zgoła fałszywe podejście, jak się chce mszę świętą dostosowywać do poziomu, na przykład dziecka. Do poziomu wszystkich nigdy nie dostosujemy. A dlaczego tylko do poziomu dzieci? A nie do poziomu na przykład osób ociężałych umysłowo na przykład. No też przecież mają prawo, tak? I tak dalej. Nie. Do niczyjego ludzkiego poziomu nie ma się dostosować msza święta, tylko człowiek ma całe życie dorastać do jej rozumienia i do uczestnictwa w niej. To człowiek ma dorastać, ma się wznosić, a nie msza święta dostosowywać do człowieka. Bo to jest właśnie to antropocentryczne podejście. Człowiek w centrum, tak? I wtedy no jak człowiek w centrum, no to dziecko też w centrum, tak? I są te msze święte dla dzieci, tam ksiądz tam biega z jakimś mikrofonem na przykład, a najbardziej tego jak niepodległości bronią dorośli, wcale nie dzieci. Tak? Tak? Dziecku to się znudzi. No zresztą no, taka tam liturgia w takiej oprawie no, nigdy nie wygra z jakąś rozrywką inną, tak? No bo to jest... No, gry komputerowe zwyciężą pewnie. Nie. Więc i tutaj, ale ci dorośli to tak, no oni lubią takie msze święte dla dzieci. W gro zresztą stanowią dorośli na tych mszach. Oni wypchną wtedy dzieci tam do tej piaskownicy, takiej, która się tworzy między prezbiterium a pierwszymi ławkami. Tam te dzieci rozbrykane, tam tak, jak ta piaskownica taka powiedzmy, tak? A dorośli z tyłu tam sobie tak z protekcjonalnym uśmieszkiem patrzą, tam dziecko jakąś głupotę strzeli do mikrofonu, można się pośmiać, to jest niezobowiązujące, nie trzeba się niczym przejmować. Taka z tego kultu Bożego robi się taka dziecinada po prostu. I potem jaki jest skutek tego jeszcze, tak? Przychodzi, dawniej z czymś takim się nie spotykałem, ale w ostatnich już długich latach tak, że idzie mama z dzieckiem, widzi księdza, który idzie naprzeciw w sutannie, nie pochwali Pana Jezusa, nie powie, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, tylko dziecka się pyta, no co się mówi? No kobito, powiedz, że sama, daj przykład, to dziecko będzie cię naśladować. A jeżeli ty sama nie wiesz, tylko się pytasz dziecka, co się mówi, no toż powiedz to. A inaczej dziecko będzie, jak zapragnie być dorosłym, no to będzie się wstydziło tej dziecinady, jak pochwalić Pana Jezusa, tak? Oczywiście w cudzysłowie wielkim, tak?
No bo to się spycha do takiej roli takiej dziecinady. Jest jakaś tam Bozia, Bozinka tam tak i to, no i takie, to wszystko jest tak, o właśnie. No i do dziecka pytanie, no co się mówi? No, to nie tędy droga zupełnie. I poważną krzywdę wyrządzamy dzieciom, jeżeli blokujemy je, hamujemy w naturalnym aspirowaniu do dorosłości, do wzrostu. Tak? Zamiast dziecko powinno dorastać, uczestnicząc w normalnej mszy świętej, to się robi jakieś tam pogadanki, jakieś piaskownice, jakieś coś i tym dzieciom się krzywdę wyrządza, bo ja się duchowo okaleczam po prostu. To już mówiłem niejednokrotnie, dawałem to również na takiej konferencji, która była kiedyś w Skierniewicach. Tam był też, nas trzech mówiło tam msza święta, czyli co tam był też Paweł Milcarek i Grzegorz Braun. No i mówiłem tam o tym, więc tu się powtarzam, zaznaczam, ale to warto czasami niektóre rzeczy powtórzyć. Może Państwo nie słyszeli. No, kto kiedy po raz pierwszy mszę świętą sprawował? Pan Jezus na ołtarzu krzyża. A ktoś się zapyta, no tak, a Wielki Czwartek? A Wielki Czwartek, proszę Państwa, stanowił, tak to się mądrze nazywa, antycypację. Czyli takie jakby uprzedzające uobecnienie, powtórzenie tego, co miało się wydarzyć w piątek. Niemożliwe? Po ludzku niemożliwe, tak. Ale dla Pana Boga to nie jest niemożliwe. Pan Bóg może uobecnić dzisiaj coś, co się ma jutro czy pojutrze wydarzyć, tak? Bo dla Niego jest jedno wielkie teraz. Więc to było to, co Wielki Czwartek miało miejsce, prawda? Jak Pan Jezus tam rozdawał chleb, bierzcie, jedzcie tego wszyscy. To było ze względu na Wielki Piątek. Tak naprawdę w sensie bytowym pierwsza msza święta, pierwszą mszę świętą Pan Jezus sprawował na ołtarzu krzyża. Krzyż był pierwszym ołtarzem. I teraz przyjrzyjmy się tej mszy świętej pierwszej sprawowanej przez samego Pana Jezusa. Jak się zachowuje Pan Jezus, Jego ukochana matka, ukochany uczeń? Jak się sprawują te tłumy tam, ten cały motłoch, który krzyczał ukrzyżuj go, tak? Jak się zachowują w czasie tej mszy?
Matka Boska i święty Jan Apostoł to jest dwoje największych mistyków w historii Kościoła w dziejach świata. Najwięksi mistycy, większych nie było i nie będzie, tak? Matka Boska, która zachowywała wszystkie sprawy w sercu. Ona mało co kiedykolwiek coś mu wypowiada, mało mówi, ale wszystko rozumie, bo ona cały czas kontempluje, tak? I święty Jan również, autor genialnego prologu do Ewangelii, autor genialnej Apokalipsy, prawda, no, który ma taką mądrość, jakiej ten chłopak nie miał prawa mieć. On to dostał po prostu w sposób nadprzyrodzony od Pana Jezusa w prezencie. I teraz zauważmy, Pan Jezus na krzyżu rzadko cokolwiek na głos mówi. Tak? Kilka słów właściwie tylko wypowiada. Mówi w języku niezrozumiałym, bo tam mówi też po hebrajsku, a oni już, a ci Hebrajczycy mówili już po aramejsku, tak? Więc tu mówi coś niezrozumiałego, rzadko w ogóle się odzywa, raczej w milczeniu, czy w duchu, czy tam szeptem gdzieś się modli, bo nie słychać. Dalej, Matka Boska i święty Jan stoją w milczeniu pod krzyżem i kontemplują. Matka Boska nie biega z gitarką, święty Jan nie czyta komentarzy, tak? Nie, oni stoją w milczeniu. I czy można powiedzieć, że Matka Boska i święty Jan Apostoł nie uczestniczą aktywnie w tej mszy świętej? Żadną miarą. Wręcz przeciwnie. To jest szczyt aktywności, aktywnego uczestnictwa, ale to jest aktywność wewnętrzna, duchowa i ta się liczy. A nie to, żeby jakieś garnuszki przenosić, coś tam czytać ciągle, aklamacje po jakieś tam wstań, usiądź, powiedz coś, odpowiedz. I to się robi zupełnie bezmyślnie. O niebieskich migdałach się myśli tak naprawdę. I ludzie sobie jeszcze wmawiają, że rozumieją. No bo to jest po polsku, więc można wszystko zrozumieć. Co rozumiesz? Zapytać się chwilę po odśpiewaniu psalmu responsoryjnego, tak? Gdzie refren wszyscy powtarzali, o czym to było? Czy ktoś by w ogóle powiedział? Nie, to jest... Co więcej człowiek rozumie, jak słyszy oto baranek Boży, niż jak słyszy Ecce Agnus Dei.
No co rozumie, jak go to nawet nie obchodzi, oto baranek Boży, bo baranka nie zauważa, tylko biega po całym kościele jakieś znaki pokoju przekazywać. Jakieś takie tam bery pocieszne się robi z tego. No nie. To nie o taką aktywność chodzi, nie o takie zrozumienie. To tak z tym zrozumieniem, bo po polsku to jest tak podobnie jak rozumieniem, taki był przebój swego czasu, popularny, idę boso, tak, coś takiego, pójdę boso, tak. No i to jest piękna, głęboka treść, tak, o tym, że na tamten świat nie zabiorę ze sobą niczego, tak, tak jak Pan Bóg stworzył, pójdę i stanę. No ale tak w takim powszechnym odbiorze tych wszystkich nucących sobie tam, czy to tak dochodziło? No tak może zapyta się, rozumiesz to? No tak, rozumiem, boso, czyli bez butów. No można i na takim poziomie rozumieć, ale nie o to chodzi. We mszy świętej nie o takie rozumienie chodzi. Tak? I teraz właśnie Matka Boska i święty Jan Apostoł to jest szczyt zrozumienia i szczyt aktywności wewnętrznej, duchowej, bo ta się liczy właśnie. I oni powinni być dla nas wzorem do naśladowania. A w milczeniu kontemplują, tam się nic takiego nie dzieje widowiskowego. Natomiast co chcą? Ta tłuszcza, czego się domaga, tak? Oni chcą widowiska i słuchowiska. Tam co? Tam Pan Jezus mówi, Eli, Eli, lama sabachtani. Co, Eliasza woła, czy co? No nic nie można zrozumieć. Skandal, znowu mikrofon nie działa. To jest tego typu podejście takie. Oni chcą słyszeć, widzieć, komentować. To jest zupełnie innego typu aktywność. No ale my z kogo mamy brać przykład? Z tych dwoje największych mistyków w dziejach Kościoła chyba. Z Matki Boskiej i ze świętego Jana Ewangelisty. Oczywiście msza nowa nie musi wyglądać tak prześmiesznie, zabawnie, jak to w niektórych wydaniach jest, prawda? No, osobiście, jak odprawiałem mszę świętą w Nomie, to odprawiałem zgodnie z apelem największego autorytetu liturgicznego, jakim bez wątpienia na Watykanie jest Robert kardynał Sarah, no bo on jest prefektem kongregacji do spraw kultu Bożego, tak? No nie może być wyższego autorytetu.
Więc tak jak wezwał kapłanów swego czasu, żeby od któregoś tam minionego adwentu odprawiać ad orientem, czyli w kierunku wschodu, no niekoniecznie dosłownie w kierunku wschodu, ale w kierunku chociażby tego symbolicznego wschodu, tak? No po prostu, żeby kapłani odprawiali zwróceni do apsydy, zwróceni do tabernakulum, prawda, jeżeli ono jest w centrum oczywiście, tak? W ten sposób, a nie do ludu. I ja ten apel podjąłem wtedy. Od tamtego adwentu już tylko tak odprawiałem, no chyba że byłem zmuszony przewodniczyć koncelebrze, no to żeby księdza wikariusza nie zmuszać do tego, no to wtedy przy tym stole odprawiałem, tak? Posoborowym. Ale normalnie to na platformie przy wielkim ołtarzu. No i można to robić jakoś tak, że z większym poczuciem, oby jak największym poczuciem sakrum i misterium. Bo msza święta jest tajemnicą, której do końca nigdy nie zrozumiemy, no może na tamtym świecie, tylko ciągle staramy się, ciągle dążymy, ciągle, prawda, wznosimy się, ale to jest misterium, to jest tajemnica. I to jest sakrum, to jest rzecz święta, a nie jakaś tam pogadanka z piaskownicą, nie wieczorek przy mikrofonie, tak? Ksiądz wejdzie i tam tak, no tam. Dzień doberek, słuchajcie, dzisiaj sobie opowiemy o tym, posłuchamy tam coś, bawcie się dobrze, tak? Ja się trochę tutaj powygłupiam, żeby wam było wesoło. Nie, no to nie jest najświętsza ofiara naszego Pana Jezusa Chrystusa. To jest najświętsza ofiara. I powinno towarzyszyć temu zawsze poczucie świętości. Komunia święta na kolanach oczywiście. No, kiedyś napisałem, dałem takie zdjęcie, to Państwu tak powiem jako anegdotkę też, tak? Żeby nie było cały czas na poważnie. Dałem zdjęcie z pierwszej komunii świętej na Facebooku. No, teraz znowu jestem na 30 dni zablokowany. Tak, <laughs> od wczoraj, no bo tam dałem artykuł o tym, że ONZ chce delegalizacji ruchu narodowego ONR-u i Młodzieży Wszechpolskiej. I ja napisałem taki komentarz do tego, tylko krótki. To jakaś paranoja. Od ruchu narodowego ONR i Młodzieży Wszechpolskiej wara. I za to dostałem 30-dniowego bana, tak? To, no wara, bo to jest najcudowniejsza pod słońcem młodzież, naprawdę. Im się chce ofiarnie tam organizować różne zbiórki, paczki, tam zadbać o naszych rodaków za wschodnią granicą, o bohaterów, o groby bohaterów. No to kto to inny robi, prawda? Ja to robię. No więc tak napisałem. No ale tu nie o tym chciałem mówić, tylko kiedyś dałem ten obrazek. Chłopczyk na klęczniku przyjmuje, to jest pierwsza komunia, tak? A ksiądz w tradycyjnych szatach, zresztą z manipularzem, mu tej komunii udziela, tak? I dałem taki opis. Po katolicku tylko na kolanach i do ust.
a na rękę co najwyżej trzciną. Tak napisałem. No i dałem taki uśmieszek z przymrużeniem oka, że ja nie chcę tam bić tą trzciną dosłownie, tylko tak sobie żartuję. Tak? To proszę Państwa, co z tego jacyś chorzy ludzie, zboczone umysłowości, co z tego zrobili, to mnie by to przez myśl nie przeszło, że można mieć aż tak brudne, zboczone, głupie skojarzenia. Zresztą to było zmienione, potem już nie było, że ja pisałem na kolanach i do ust, a z tego zrobione było na kolanach i do buzi, <laughs> tak, takie coś tam. No to po prostu no chore to wszystko, tak? I proszę sobie wyobrazić, że po iluś tam miesiącach od tamtego zdarzenia Facebook mi zakwestionował ten sam obrazek, bez opisu, ale obrazek, po prostu pierwszokomunijny. Pierwsza komunia święta, klęcznik, ksiądz, chłopiec, który przyjmuje pierwszą komunię i to było podane jako przyczyna blokady. Che Guevara może być, tak? Ale pierwsza komunia nie, tak, bo to jest mowa nienawiści, <laughs> pewnie ta pierwsza komunia, czy coś tam takiego. No więc, ale to tak nawiasem mówiąc mówię. Ale w każdym razie, to powtarzam cały czas i o to walczę, tak? Komunia święta tylko na kolanach i do ust, tak? Bo to jest Pan Jezus żywy. Oczywiście kto nie może klęknąć, to jasne, że nie klęknie. Tak jak ktoś jest chory, czy coś takiego, czy zdrowie, czy wiek nie pozwala, czy jakieś tam są przyczyny, no to nie, to niech stoi, prawda, ale do ust. A kto może, to powinien tylko na klęcząco przyjmować Pana Jezusa. Bo w tym się wyraża szacunek po prostu. Odpowiednia postawa wobec Boga. Człowieka stworzenia wobec swojego Stwórcy, człowieka wobec Boga. A nie jak tam idą jakoś tam sobie, jak w kolejce po coś, a nie do kogoś. Tak, aha. I potem tam te drobiny, partykuły gdzieś tam leżą, poniewierają się, nie wiadomo co potem robi, tak z tą samą ręką tam sobie tu podłubie, tam poskrobie i tak dalej. No nie, no nie, ja protestuję. Komunia święta powinna być w tradycyjny sposób tylko udzielana i przyjmowana. Tak uważam. No, są takie głosy, ja słyszę, że jak ktoś chce naklęcząco przyjąć, a ksiądz nie chce udzielić, tak? I u nas się na stojąco przyjmuje, czy coś takiego. No to trzeba trochę powalczyć, trochę wymusić na tym księdzu. To. No pamiętam, jak ja byłem w południowej Kalifornii, to był jakiś taki kościół pod Los Angeles i tam była taka msza szkolna, bo córki moich takich absolwentów, moich byłych uczniów, dwoje moich byłych uczniów tam, i to te córki tam do tej szkoły katolickiej chodziły, no i była taka msza święta szkolna.
Myślałem, już, no już nigdy więcej na nową mszę w Stanach Zjednoczonych <laughs> już nie chcę iść tam, tak? Potem w niedzielę to sobie zażyczyłem, żeby gdzieś była stara msza i porządnie odprawiona, elegancko i tak dalej. Pięknie uczestniczyli, zresztą dużo Polaków nawet tam było. Jedna pani podeszła, dziękowała mi za filmiki <laughs> na YouTubie i tak dalej. No ale w każdym razie na tej właśnie tej mszy szkolnej, co tam się działo, prawda? No, szafarze i szafarki w dżinsowych gaciach i podkoszulkach, tak? T-shirts, jeans, tak sobie po prostu ciało pańskie, krew pańską popijali, tak jakby się, tylko brakowało mi jeszcze, żeby się stuknęli tymi kielichami, tak dosłownie, taki luzik po prostu, taki sobie luzik. I pełno tych szafarzy i szafarek tam wyszło, a ksiądz na szczęście też komunikował. I ja jak przed Panem Jezusem, nie przed księdzem, ale uklęknąłem, to ksiądz aż tak widać było, że zgłupiał po prostu, aż tak oczy wytrzeszczył, wybałuszył. Co to teraz ma być? No ale udzielił mi Komunii Świętej, tak? Ale zdziwko chapło niesamowite, bo tam wszyscy na rękę, tak? Od najmłodszego do najstarszego. Nie ma inaczej. Więc tutaj no też no, apeluję, żeby nawet jeżeli to jest nowa msza, żeby jednak żyć bardziej tą filozofią, spojrzeniem, które było w starej. Nawet jak się uczestniczy w nowej, prawda? Żeby mieć tego Chrystusa w centrum. Żeby mieć w sercu poczucie właśnie sakrum i poczucie misterium, żeby to tak przeżywać, żeby się wyciszyć odpowiednio. No i dzieci też uczyć tego, żeby dorastać, a nie robić ze mszy świętej dzieci nad. Ja myślę, że to chyba dosyć jako wstęp i reszta na dyskusję, prawda?
Dziękuję bardzo.